Dzień dobry z ogrodu Matyldy. Witam się z Wami w ten piękny, słoneczny dzień. Witam się winogronowo. Popatrzcie, moje wejście i winogrona, które okalają całą pergolę. Jeszcze trochę i będzie piękne, zielone wejście. W tle piosenka Trzmiela Stefana i bajka Zaginięcie Trzmiela Stefana z serii W ogrodzie Matyldy i kwietna łąka. Najpierw bardzo się martwiłam, że jest mało owadów. Teraz bardzo się cieszę, ponieważ jest przeogromna ilość trzmieli. To, co one tutaj wyprawiają, to naprawdę można obserwować godzinami. Zapraszam Was do ogrodu na obserwację. O właśnie, jeden wylądował na małą przekąskę. Może to trzmiel Stefan? Nie wiem. Idziemy dalej. Pory i selery. No pory coraz większe. Selery również. Jeszcze gdzieniegdzie czerwienią się truskawki. W tym roku było ich naprawdę sporo. I w szklarni pierwsze pomidory, które się czerwienią. Zaraz Wam pokażę. O, tu już jeden taki prawie czerwony. Tutaj pomidorki koktajlowe już gotowe do zerwania i konsumpcji. Dalej w tle pomidor czarny. Naprawdę całkiem sporo owoców. Marchewka, cebula, fasolka karłowata. Pomalutku wschodzi pasternak, a tam dalej w tle te cieniutkie zielone niteczki to koper włoski, fenkuł inaczej. Rabatka z ogórkami. No tutaj to się dopiero dzieje. Przyjaźń kwitnie. Zobaczcie. Cały czas ogórki wspinają się na choinkę, ale jak widać choince to w ogóle nie przeszkadza. Zresztą jak co roku tutaj się zaprzyjaźniają i ogórki wspinają się po choince. A tutaj między tymi liśćmi i igłami domek żuka Onufrego, którego pozdrawiamy. Idziemy sobie dalej. Cukinia, kabaczek. Zaraz Wam pokażę, są już pierwsze. O proszę. Jest tak piękny, że aż szkoda mi go zerwać, no ale już niebawem będę musiała. I coś z niego zrobimy. Zapewne pożywne, zdrowe leczo i konopie siewne. No tutaj te to wystartowały do nieba. Mają naprawdę już ze trzy metry. No wygląda to fantastycznie. Robi wrażenie.
Klasa Matyldy, ławeczki, na których bardzo często odpoczywają goście mojego ogrodu i spożywają drugie śniadanie. Bardzo mnie to cieszy. Rabatka ze szpinakiem, ziemniaki. Dzisiaj również będziemy już wyrywać kalarepkę, bo już jest taka wielkość, że w sam raz nadaje się do jedzenia. Porzeczki, już bez tych pięknych owoców, ponieważ zerwaliśmy i przetworzyliśmy, będzie z nich pożywny sok na zimę. Zboże już jak widać pomalutku nabiera żółtego koloru, ale jeszcze troszeczkę. No i wędrujemy do oczka wodnego. W oczku wodnym domek żaby Heleny, którą pozdrawiamy. Piękny tatarak, w tle czerwone, różowe goździki, rzęsa wodna. Bardzo proszę, zobaczcie, jak to pięknie wszystko wygląda. Pałka wąskolistna, rukiew wodna. To są wszystko wodne rośliny jadalne. Teraz nowość w ogrodzie, kuchnia błotna, w której dzieci mogą się realizować. O, bardzo proszę, różowi się malinka. No i duma mojego ogrodu w tym roku. Zobaczcie, jakie piękne bakłażany. Ja jestem zachwycona. Arbuz też tutaj szaleje. Obok dynia. Zobaczcie, jakie piękne kwiaty. Kukurydza. Bób. No wszystko po prostu pięknie rośnie. Fasolka szparagowa. W tle kapusta. Odmiana zimowa. Buraczki. Tu jeszcze jedne buraczki, burak ćwikłowy mniejszy, który wysiałam niedawno, dlatego tak mały. Tutaj brokuły. Zobaczcie, jak nadjedzone. To nie są ślimaki, tylko ptaszki. Więc będę musiała dzisiaj założyć siatkę, żeby zabezpieczyć je przed wyskubaniem. I jesteśmy w małej szklarni. Trawa cytrynowa, różne odmiany papryczek chili i papryczki. Na razie wszystkie są zielone, natomiast mam odmianę czerwoną, mam żółtą, więc jeszcze troszkę musimy poczekać.
Moja rabatka pizza ziołowa z ziołami. No i oregano tutaj znowu przyciąga uwagę trzmieli. Popatrzcie, ile ich tutaj jest. Zatrzęsienie, tu się po prostu dzieje. Mnóstwo. Ale to pięknie wygląda. Fasolowe tipi. Już prawie całe jest zakryte. Zobaczcie, tu jest wejście. O. Winogrona. Też już wspinają się pomału na dach. Jeszcze raz pokażę Wam cały ogród. Zapraszam Was do ogrodu Matyldy. Zapraszam na patronite kropka pl łamane na ogród Matyldy. Wspierajcie moją działalność. Piękny ogród latem. Zapraszam, do zobaczenia wkrótce.